Ej, a daj mi swój set na chwilę.
A weź na chwilę tu stań, okej? To ci oddam.
O ty.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się, bo ci zabiję. Nie ruszaj się. Stań tu.
Nie. Nie rób tego.
Chcesz 3-3 seta?
No bym mi się by przydał.
A zaśpiewasz?
No. Siała baba mak.
Czekaj, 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 czekaj. Ja ci wybiorę piosenkę.
Dobra. Znam większości.
A znasz Laskotek na płotek?
Tak.
A zaśpiewasz?
No. Wlazł kotek na płotek, pierdolnął go młotek, to biła siekiera i kotka zabiła, a piesek z radości połamał se kości. Ej, mam pół serca, mam pół serca. Jaki był?
No śpiewaj, śpiewaj, zasłucham, dawaj.
Wlazł kotek na płotek, pierdolnął go młotek, to biła siekiera i kotka zabiła, a piesek z radości połamał se kości. Robaczki ze szczęścia wyjadły flaczki.
No to wiesz co? Mi się trochę nie podobało, nie?
Nie. Ja mam 9 serc.
No niestety, content musi być jakiś. To papa. O ty.
A ja się szybciej spalę niż tamtą jacę.
Stój. Jeżeli jeszcze raz zaśpiewasz, to ci tego odpuszczę.
No, ale nie bij, nie bij. Weź i kurde, to jest taki sojusz z tobą. Kurde, połowy serc nie mam, a mam 9.
No to siała baba mak, dawaj.
Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział i to było tak. Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Dobra, niestety nie ufaj nikomu, pamiętaj. Oj, oj, szkoda mi go.